Teraz to do roboty, co tygryski lubią najbardziej. Kucie w żelbecie pod baterię i pod podejścia. No i grzejnik stąd trzeba przerzucić na tą ścianę. A żeby nie robić niepotrzebnych łączeń w podłodze, rurek, zostały znalezione rurki od grzejnika, wykuty ten tunel i teraz wyciągniemy rurki z peszli. Jeden, drugi, wyciągniemy te rurki, przewiniemy je tutaj w tym miejscu i pójdą do grzejnika i nie będzie żadnego połączenia w podłodze. Jak najmniej złączek schowanych, czy prasowanych, czy kręconych, a okręconych to już temat był. Tu oczywiście będą musiały być, no bo to siłą rzeczy, ale one będą w ścianie na takiej wysokości gdzieś. Więc muszą być, to muszą. No tego się już nie da wymienić na całe pełne. Pamiętacie, jak mówiłem, co u siebie montowałem Geberit, że nie ma tego ustawiania, żebyście rurę wysunęli odpływową do przodu albo do tyłu, że jest problem z tym ustawieniem w Gebericie akurat. Tu mamy Cersanit i w zestawie takie kolanko i raz, dwa, trzy, cztery możliwości ustawienia. Cztery możliwości ustawienia, a macie tutaj od 152 mm, patrząc od zera tutaj przodu Geberitu, do 202 mm do tyłu rury. Czyżby mnie oglądali, że mówiłem o tym, że brakuje na tych rurach ustawienia? Gdzieś z rok temu mówiłem to? Ciekawe, czy takie firmy nie podglądają i nie wprowadzają do życia czyichś pomysłów, gdzie sami na takie proste rzeczy nie mogą wpaść. Jeszcze tylko brakuje tego, co mówiłem też o wodzie. Żeby ta rurka też mogła być wydłużona, żeby ona tu wystawała minimum 2 cm. Macie 1, 2 płytę i płytka. Jak dacie nawet dwa razy płytę, to będzie to już nawet za płytą. Czyli minimum te 2 cm, 2,5. Gdyby woda wystawała jeszcze poza stelaż. Piękna sprawa. Nie wiem, szkoda im dorobić to dłuższe. Tu mogli dać, żebyście sobie wyregulowali i wyciągnęli tak jakby to bardziej. A tu nie mogą dać, żebyście wyciągnęli wodę. Jestem ciekaw, kto zgadnie, za ile pieniędzy jest tu towaru w tym pudełku. Tu macie jeszcze Op. Oczka kantermowskie 14 na 2. Ich tu jest 4 sztuki. I tutaj tylko takie coś. Zgadnijcie, ile to kosztowało. To po prostu, co się dzieje z materiałem, jak się remont robi, to jest szok. Kto zgadnie? Jestem z Was ciekaw. No i udało się. Udało się wyciągnąć te rurki grzewcze, które były tam, wychodziły. Udało się tu rozkuć, wyciągnąć się w tą stronę, złapać zakręt. Poszły tu do grzejnika. Nie będzie żadnego łączenia, ani żadnej łączki w podłodze. To, co miało być. <clears throat> Jest elegancko. Tu też jest przerobione. No tu już złączki musiały wyjść w tym miejscu. Mniej więcej, no bo siłą rzeczy. Tu się nie da inaczej zrobić, żeby nie zastosować złączek. Jest elegancko. No i za geberitem. To samo złączka no mus, bo trzeba połączyć, przedłużyć ten przewód. Inaczej się nie dało, żeby stąd pociągnąć, żeby tej złączki nie było. Także to było nie do przeskoczenia, te złączki w tych miejscach. Ale chyba ten kanterm jest taki chyba długowieczny, nie? Kanterm Ultralight. Ultraline. I taka to sytuacja. Teraz tylko zrobić próby szczelności. No tu nie trzeba, bo tu nie były rurki rozcinane, więc można zalać. <clears throat> Próba szczelności na tamtych złączkach wody, próba szczelności na tej złączce. 24-48 godzin niech sobie postoi i będzie można zamykać. Taka to robótka.
At first, I stumbled low, lost in the undertow. But then I found my way. I'm here to rise today. Dark clouds were rolling in, but now I start to win. I won't be held by fear. My path has never been so clear. I will thrive, I will shine. Through the night I claim what's mine. No chains, no tears will hold me down. I'm the queen wearing the crown.
Pod syfon zostało podrzucone trochę towaru wylewki.
Taki czopuch. Tu brodzik stoi na płytach, czyli imituje nam płytkę z klejem. Położona folia, położony teraz brodzik, on się ładnie, syfon się ładnie odgniecie i będzie widać idealnie, w którym miejscu idealnie ma być. Tu też jest zrobione na odstęp na płytę gipsową 1-2 cm, płytka z klejem, no plus minus powiedzmy, że tam te 2 mm w tą czy w tą zawsze możecie dodać. I tyle. Jutro się zdejmie i jutro będzie można kontynuować dalsze prace. Przycieranie mleczka, zdjąć to ze ścian, zagruntować i można startować z rozmierzaniem płytek powoli. Oczywiście trzeba jeszcze płytę gipsową założyć, no i pozachlapywać te dziury, które zostały, żeby to zaciągnąć.
Once I was in the dark, hurt seemed to leave a mark. But now I found my voice, standing tall, it's my choice. Gone are the days of pain, sun replaces the rain. I'm stronger than before, unlocking every door. I will thrive, I will shine through the night. I claim what's mine, what's mine. No chains, no tears will hold me down. I'm the queen wearing the crown.
Tak jak pochwaliłem ten stelaż za to, że dają te rury z tymi przedłużkami, że macie tutaj 4 ustawienia, macie to w standardzie, jest elegancko, możecie tym wyjechać tak, że jak zapłytujecie, to kolanko macie i tak poza płytą, a nie tak jak to, że to będzie schowane za, jakby tu był jakiś przeciek, to będzie wam ciekło, no do zabudowy po prostu. O tyle rozwiązanie kranika to jest jakaś pomyłka w tych stelażach, bo normalnie w Gebericie tą nakrętkę macie od środka, że tędy wkładacie zaworek, dokręcacie od środka. Tu jest na odwrót. Tu musicie już mieć zakręconą przedłużkę, zakręconą końcówkę. Przez przewód musicie przełożyć kolanko, bo jak przykręcicie zaworek do spłuczki, nie macie możliwości, żeby to wkręcić bez przedłużki tu, bo będzie wam zawadzało po prostu o obudowę. Jest pomyłka. Jest wymuszone poniekąd dodatkowe połączenie gwintowane, gdzie od razu kolanko powinno być przykręcone do kranika. Na tym kraniku po prostu ten gwint powinien być dłuższy. Ja nie wiem, czy producentom szkoda pieniędzy na to, czy o co chodzi. Zakładając tutaj kranik, nie przykręcicie kolanka. Można by było to zrobić u góry, ale by było później problematyczne, gdybyście naprawiali kranik i byście mieli go od góry przykręconego, to dostęp tutaj, bo tu jest gruba taka ścianka, by był po prostu bardzo niewygodny. Dlatego tu jest najbardziej optymalnie zamontować ten kranik.
Gdyby był tu montowany, owszem, samo kolanko, przejście wody do kranika przykręcicie i włożycie, ale tu z tyłu nie ma takiej możliwości. Więc dobrze, jakby tego gwintu było po prostu dłużej, bo tak to trzeba przedłużką wychodzić, żeby wam przewód wyszedł poza, bo bez przedłużki przewód wam celuje w zabudowę. W bok też nie pójdzie, bo też celuje w tą zabudowę. Także takie to sytuacje. Dodatkowe połączenie gwintowe, którego nie powinno być, no być musi. Tyle. No i docieranko. Zapomniałem, jak się te pustaki nazywają. Te duże prostokątne, kwadratowe. <laughs> Prostokątne, kwadratowe. Nie no, to jest prostokąt. One mają na sobie taką śliską powierzchnię, a żeby dobrze grunt przyjął, to dobrze jest je zmatować i zdjąć tą śliską powierzchnię z nich, ale to tak się skurwysyństwo trzyma, że ciężko to zeszlifować. Druga sprawa, że to się strasznie szlichci. Wiecie, gips czy coś to się pyli i wam to odkurzacz ściąga, a to wręcz jak już zaczniecie i zdejmiecie tą śliską politurę, czy tam co to jest na wierzchu tych pustaków, to ten zaszlif, to już papier bierze, tak jak widać, jak już zacznie brać, to już bierze, ale zaszlichci papier i się ślizga. To w ogóle się nie chce wciągać. No i tak, całą tą ścianę, całą tą ścianę, komin. Tutaj tynk to wiadomo, ładnie zejdzie, bo to na momencie bierze odkurzacz, więc tutaj nie będzie większego problemu. I mamy mleczko zdjęte, tynk jest otwarty, ładnie grunt przyjmie. Przede wszystkim mocno będzie. To samo z tym. Można by było zagruntować tutaj gruntem szczepnym na to dać, na tą śliską warstwę, ale jak się zdejmie, to grunt głęboko penetrujący, grunt odcinający, w zależności co kto lubi, i będzie też trzymało elegancko.